To w końcu przyszedł czas na wymianę starego komputera. Będziemy wymieniać płytę główną z procesorem. I w sumie to wszystko. Zobaczymy, czy wszystko wejdzie. W końcu będę mógł streamować od C S A po LoLa, a nie tylko Hearthstone'a. No, nowe podzespoły czekają do włożenia. Teraz będę je wkładał i zobaczymy, czy wszystko odpali, nie? Miejmy nadzieję, że wszystko wyjdzie jak powinno. Ta płyta jest ogromna jak na tą obudowę. Całą wypełnia, od góry do dołu. Zestaw wygląda chyba prawie tak. Myślę, że nic tu już więcej nie dojdzie. No i teraz najgorszy etap został przed nami. No, trzeba całe okablowanie podłączyć. Dobra. Komp złożony. Jest pierwsze odpalanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chyba coś wariuje. Po całym dniu męczenia instaluję już najważniejsze. Więc w końcu wrócę.